Kurwa, wreszcie, koniec tej jebanej szkoły. W końcu jestem w domu. Boże, wreszcie koniec tej szkoły. Ja pierdolę, mogę jebnąć plecak. Wreszcie mogę wejść na mój ulubiony serwer cubehard kropka net. Jazda z kurwami! Chodźcie tu, bambiory, rozpierdolę was!
Tańczyć do rana, siadać mi na kolana, mała skąpo ubrana, moja Hannah Montana. Chce tańczyć do rana, siadać mi na kolana, mała skąpo ubrana, moja Hannah Montana.
Witajcie, CubeHardowicze, ja jestem Dawid dwanaście, a to jest Changelog. W końcu wielki powrót, piętnasta edycja trybu Survival na cubehard kropka net wystartuje już w ten piątek o godzinie dziewiętnastej. Na tej edycji będziemy bili się na progresywne zestawy P V P. Pewnie zapytacie się mnie, czym są te progresywne zestawy, Dawidzie? Czym są? Już wam tłumaczę. Pod komendą slash P V P będziecie widzieli aktualne na ten moment maksymalne enchanty, efekty, eksplozje i mikstury. Na początek, jak widzicie, będziemy zaczynać z prot trzy, ostrość pięć i zaklętym ogniem jeden. Potem zwiększymy to do prot cztery i zaklęty ogień dwa i tak dalej. Zmianę to wprowadziliśmy, ponieważ zauważyliśmy, że było dużo zwolenników ochrony trzy, jak i cztery. Mamy nadzieję, że teraz wam się będzie lepiej i przyjemniej grało. A dla fanatyków klasy pozostają bez zmian, ale tylko w Netherze i Endzie, tak jak to było na poprzednich edycjach. Maksymalne zaklęcie na butach to łagodny upadek jeden, lecz łagodny upadek cztery można wykuć u kowala. Włączyliśmy potki Turtle Master na pierwszy poziom. Stworzyliśmy dla was konkurs na najlepszy film ze startu edycji. Więcej dowiecie się o nim na naszym Discordzie, na kanale Wydarzenia. Tak samo pamiętajcie o konkursie na najlepszy zamek. Mam nadzieję, że tym razem frekwencja dopisze. Wprowadzamy nowy crafting na żółwi hełm, a wygląda on w ten sposób. Dodaliśmy obok top trzech graczy z topki online unikalny znak przy niku, aby się wyróżniał na czacie. Na mapie świata będzie teraz więcej drzew. Usunęliśmy wielkie góry z centralnych sektorów. W planie edycji będzie teraz event klatki dla top szesnastu graczy. Mówiąc o klatkach, zapraszam na turniej P V P na pięćset dwanaście osób, który odbędzie się podczas edycji. Zapisać możecie się na naszej stronie cubehard kropka net. Radzę się spieszyć, bo może dla was zabraknąć miejsca. Przejdźmy do zmian gildyjnych. Za podbicie serca gildii, z którą mamy wojnę, otrzymujemy jeden procent punktów przeciwnej gildii do wojny. Oznacza to, że jak przeciwna gildia ma tysiąc sto rankingu i przebijemy jej serce, dostajemy za to jedenaście punktów do wojny. Ograniczyłoby to podbijanie przez większe gildie mniejszych w celu zdobycia dwudziestu pięciu punktów za serce. Przedmioty na gildię dla pierwszych szesnastu gildii są wymieszane w puli z innymi tak, aby było ciężej trafić, jakie są prawidłowe i założyć gildię. Lecz każdy ma te same przedmioty, więc info można sprzedawać. Od teraz, jeżeli na terenie twojej gildii wybuchło T N T, to nie możesz powiększyć terenu gildii. Oj, nie możesz.
Zablokowaliśmy stawianie wodorostów, aby utrudnić robienie beczek wodnych. Wprowadziliśmy dodatkowe nagrody w postaci przedmiotów w zleceniach po wykonaniu zlecenia. Cooldown na zlecenia wynosi teraz jedną godzinę. Daliśmy zastępcy możliwość używania komendy G sojusz P V P. Historia wojen i aktywne wojny są teraz lepiej widoczne. Za wykonane zlecenie otrzymacie nie tylko więcej rankingu, lecz również dodatkowe nagrody w stylu pereł, koksów i tym podobne. W przypadku zlecenia gildii otrzymacie dodatkowy ranking gildii. Cooldown na dołączenie do gildii wynosi jedną godzinę. Rozdzielamy zlecenia na gildii i na graczy na komendy slash zlecenia i slash g spacja zlecenia. Włączyliśmy spalanie bloków na terenie przeciwnej gildii. Komenda P P wyświetla się teraz na miejscu, gdzie jest pasek smoka. Komenda wyświetla się też dla sojuszniczych gildii. A teraz zmiany eventowe. Mroczny szkielet został trochę osłabiony, bo nie dało się go zajebać tego śmiecia jednego. Będą teraz częstsze eventy na resp Endermanów będzie. A teraz zmiana w evencie Smok. Event wygra osoba, która zadała najwięcej damage'a smokowi, a nie last hitująca. Od teraz będzie droższy loot u handlarza. Zmieniliśmy system nadawania nagród za otwarte zrzuty z otwartych zrzutów na postęp w ich otwieraniu. pięćdziesiąt procent na zdjęcie skina u kowala za dwa odłamki. Poprawiono kilka małych efektów wizualnych, takich jak na przykład więcej kurczaków na zrzucie czy kolorki na czacie, ale już nie będę się przy tym rozpierdalać. A o, to jest ciekawe. Wprowadzamy progresywny drop surowców oraz doświadczenia z kamienia, uzależniony od posiadanego poziomu, a poziomy zdobywasz kopiąc. Odblokowywanie ostatniego osiągnięcia z kategorii powoduje teraz wyświetlenie wyróżniającego komunikatu na czacie globalnym. Obniżyliśmy cenę skinów, aby były one częściej widoczne na serwerze, ale nadal były rzadkie. Zablokowaliśmy bindy na spawnie, w netherze i endzie. Jest szansa na to, że po spadnięciu zrzutu pojawią się endermany obok. Możliwość odbierania nagród przez slash nagrody dostępna dwanaście godzin od startu. Bardziej opisaliśmy ulepszenie generatorów w G U I oraz dodaliśmy particlesy podczas kopania na trzeci poziom ulepszenia generatora, no i klasycznie poprawiliśmy zgłoszone przez was błędy.
Napiszcie w komentarzach klopsiki, jeżeli jeszcze oglądacie. A my rozlosujemy VIPka.
Wprowadzamy lochy, dungeony i artefakty. Czym są artefakty, zapytacie? Są to, uwaga, czyta, netherite'owy hełm, który daje niewidzialność jeden i oddychanie pod wodą. Netherite'owa klata, która daje ognioodporność jeden i odporność jeden. Netherite'owe spodnie, które dają szybkość dwa i noktowizję jeden. Netherite'owe buty dające enchant Feather Falling dziesięć i Frost Walker. Jeżeli ktoś będzie nosił część zbroi netherite'owej, to każdy będzie wiedział, że jest to artefakt. Artefakty będą bardzo rzadkie. Będą dawały nieskończone efekty w zależności od posiadanego E Q. Dziękuję za dotrwanie do końca i widzimy się już w ten piątek na starcie piętnastej edycji CubeHarda. Ja jestem Dawid dwanaście, a to był Changelog, skurwysyny.